No i mamy, drodzy słupszczanie, kupę. W zasadzie nie kupę, tylko śmieci. Jaki mamy problem dzisiaj ze śmieciami? Odchodząca władza na koniec, na ostatnią sesję przygotowała niespodziewanie podwyżkę kosztów wywozu śmieci dla mieszkańców naszego miasta. Ten prezent świadczy o tym po pierwsze, że nie liczą na reelekcję. Ich jedyny kandydat, niejaki Kaczmarczyk, i tak ma mierne szanse, więc lepiej na dzień dzisiejszy dowartościować jeszcze starych przyjaciół, którzy tymi śmieciami zajmują się od roku czasu, niż liczyć na sukces wyborczy. A jaki tak naprawdę jest problem i jak łatwo go można rozwiązać? Można go rozwiązać w sposób wyjątkowo prosty. Po prostu nic nie zmieniając. Śmieci w Słupsku były wywożone od zawsze. Nikt nigdy nie miał żadnych wątpliwości co do tego, że obsługa przez słupskie firmy wywozu jest na wyjątkowo dobrym poziomie. Zmiana ustawy śmieciowej tak zwanej sprawiła, że nasze władze skorzystały z okazji i wprowadziły do gry nowego gracza. Absolutnie niepotrzebnego. Firmę niemiecką z przedstawicielstwem w Polsce, która tak naprawdę nic nie robiąc, bierze tylko i wyłącznie prowizję. Co możemy zrobić? Wrócić do źródeł. Zrobić to, co powinniśmy na początku. Podzielić miasto na cztery okręgi, tak samo jak jest podzielone przez okręgi wyborcze. Powinniśmy przypomnieć sobie, że słupskie firmy obsługiwały śmieci tanio i dobrze w ostatnim okresie i przeprowadzić cztery przetargi. Dać szansę słupszczanom, słupskim podmiotom gospodarczym na to, żebyśmy gospodarkę śmieciową robili taniej niż do tej pory. A jakie rozwiązanie proponuje nam odchodząca władza? Co chce zrobić dobrego dla mieszkańców? Ogłasza przetarg. Przetarg, w którym uczestniczą tylko dwa podmioty. Przetarg tak zorganizowany, że z założenia będzie droższy, że mieszkańcy miasta będą musieli płacić zdecydowanie wyższe stawki. Jest to nieuczciwe nie tylko wobec mieszkańców, ale również wobec nowych władz, które już niedługo zaczną gospodarować w tym mieście. To właśnie oni powinni jeszcze raz na nowo przyjrzeć się gospodarce śmieciowej. Skoro okazało się, że przetarg zeszłoroczny jest zły, że trzeba podnosić stawki, To zamiast najprostszego rozwiązania, czyli obciążać mieszkańców dodatkowymi kosztami, należy zrestrukturyzować system zarządzania gospodarką śmieciową. Jeszcze raz powtarzam, mówiło to wielu radnych, tylko jak zwykle radni są troszkę niezaradni i zamiast a, promować własne rozwiązania i propozycje, czekają do ostatniej chwili na to, co przekaże im ratusz, a potem głosują za i twierdzą, że byli przystawieni do muru. Dzisiaj jest jeszcze bardzo dużo czasu, żeby po prostu aneksować tą umowę o kolejny miesiąc lub dwa już funkcjonującą na zasadach dotychczas obowiązujących i ze stawkami dotychczas obowiązującymi i dać szansę nowym radnym, którzy z nową energią, z zapałem zajmą się tą sprawą i gwarantuję dzisiaj Państwu, że stawki będą, jeżeli nie takie same, to niższe na przyszły rok. Czego sobie i wszystkim słupszczanom życzę.